Dzień dobry. Mam tutaj dla Was dwie rawki. Jedna, ta tutaj bezpośrednio nade mną, to jest Adventure. Druga tam obok to nie jest Adventure. Chociaż z tą właśnie nie Adventure przeżywamy jakąś taką bardziejszą przygodę niż z tą, która jest tak naprawdę przygodowa. Chciałem Wam pokazać obydwie z dwóch powodów. Po pierwsze, obydwie są nowe, w związku z czym możemy sobie coś tutaj porównać. Po drugie, jak są rozebrane, to cała ta wyjątkowość nagle znika i okazuje się, że obydwie są tak samo wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju i wybrane spośród milionów, jak wszystkie inne, które moglibyśmy postawić obok. Mechanicznie, tak jak już wielokrotnie wspominałem, Adventure nie różni się niczym. Tutaj mamy akurat rawkę Executive. No i zabezpieczenie na niej też robimy trochę Executive, bo o ile tutaj samochód jest przygotowany w tej chwili do wosku, o tyle ten drugi jest już nawet nie tyle przygotowany, co już ma skończone masy. Chciałem Wam pokazać tą różnicę, która jest między samochodem takim gołym, czyli lećmy może od tyłu. Gołe tutaj tylny pas, wnęki za kołami, gołe tutaj jest wszystko od spodu, podłużnice, wnęka na koło zapasowe. No wiadomo, zawieszenie to już mierzyliśmy sobie niejednokrotnie. Gołe nadkola i podłużnice, jak również tutaj wnętrze progów, cała ta część podłogi. No to zabezpieczenie jest takie bezobjawowe, w sensie takim, że nie ma tutaj żadnej masy, jedynie szwy są porobione, co w obecnej motoryzacji i tak jest sukcesem, ponieważ no cóż, no są marki, które nawet szwów w tej chwili nie robią i trudno. Mamy tutaj zamknięty ten fabrycznie otwarty profil, to jest jeszcze taka wersja przed masą, później tam pójdzie nam trochę masy na to. No i progi golutkie od początku do końca.
Nic tutaj zabezpieczonego nie ma. Magiczne gniazdo. Jak wspominałem, nad magicznym gniazdem pracujemy. Trwają już ostatnie jakieś tam testy, a jedno już jeździ testowo na takim samochodzie, który tutaj też kiedyś przyjechał. Został nam udostępniony do testów. No i sprawdzamy. Wszystko wskazuje na to, że mamy już gotowy produkt, który pozwoli rozwiązać problem z tym gniazdem. Bez wymiany wiązki, bez wymiany całego tylnego silnika, czyli tak naprawdę będziemy w stanie zamknąć temat po pierwsze skutecznie i na stałe, po drugie bez rozbierania połowy samochodu, no bo jak wiecie albo jak nie wiecie, jeśli pojedziecie do ASO i doprosicie się w końcu, żeby łaskawie wam wymienili czy tam naprawili to gniazdo, to skończy się na wymianie wiązki, czyli zaczynamy stąd, od tego pięknego miejsca. Czasem jest też wymiana tego silnika, ale te, które do tej pory widziałem, że była wymieniona, w sensie, że była dokonana naprawa, to było wymienione tylko gniazdo, a ta część, która też mocno koroduje, została jedynie oczyszczona jakąś drucianką, w to wetknęli nową wtyczkę i święto. Ale wracając do tego, no to tak, zaczyna nam się to tutaj. Idziemy tędy, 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 wchodzimy tutaj do baterii, czyli to zostaje wypięte z baterii. I teraz tak, cała ta wiązka, którą tutaj mamy pod podwoziem, która idzie tutaj nad wydechem, koło tunelu i wchodzi tam o dokładnie w tym miejscu do inwertera. Cały ten element od początku do końca zostaje wymieniony. Teraz zobaczcie, ile to jest roboty, skoro my rozbieramy tutaj całe podwozie do... Znaczy całe podwozie, no ściągamy te plastiki, zbiornik i tak dalej do zabezpieczenia antykorozyjnego. A popatrzcie, tu mamy jeszcze do domycia. To jest samochód, który ma 120 czy tam 130 km, ale już masy są uciapane, gdzieś tam ktoś po jakiejś kałuży przejechał i teraz mamy tutaj troszkę zajęć. O, takie rzeczy jak tu, to są rzeczy, które u mnie nie przechodzą. To wszystko musi zostać umyte i wyczyszczone. Tymczasem no, wielokrotnie spotykałem się, że samochody były niedomyte przed konserwacją, potem klient przyjechał, coś tam mu schodziło gdzieś, no i panie popraw. Z tym poprawianiem to tak różnie bywa, ale najczęściej zrobić się tego sensownie nie da. Wracając do wiązki, no to właśnie tyle jest roboty, żeby tą wiązkę wymienić, więc nie dziwcie się, że jak się pokończą wszystkie gwarancje i problem będzie występował już prawie że w każdej tej rawce, która ma tylny napęd, to często będą ludzie zostawiać samochody w rozliczeniu, no bo jak usłyszą nagle 3 dychy za naprawę czegoś w samochodzie, który będzie wtedy warty powiedzmy stówkę, no to nie jeden się zastanowi, czy nie lepiej dołożyć, to oddać w rozliczeniu i wziąć kolejne. A Toyota sobie to naprawi, czy tam w jakiś inny sposób zadrutuje i potem będzie pewne używane z gwarancją i tak dalej, i tak dalej. No ale ja nie o tym. Wracając do tego, że no produkt już do tego mamy, będziemy to mogli naprawiać całkiem niedługo. A wracając do zabezpieczenia, no to tutaj macie właśnie tą rawkę w stanie takim zero, takim jak przyjeżdża z fabryki, jak ją pan Toyota stworzył. No a tutaj macie dwie rzeczy, które chciałem wam pokazać. Po pierwsze, ile jest zrobione mas, to jest taka podstawa mas, w sensie robimy przednie nadkola, robimy progi, ten kawałek podłogi tutaj do podłużnicy, nie robimy tego, co jest między podłużnicami. A więc idziemy sobie tutaj po progu do samego końca. Mamy zrobione całe tylne nadkole. Wnęki tutaj, gdzie często leci spod kół, te wnęki również. Kawałek wnęki na koło zapasowe, podłużnicę, ten właśnie kawałeczek tutaj, który wystaje, no i tą najbardziej narażoną na jakieś odpryski i uderzenia część tylnego pasa. Tak to tutaj wygląda. To jest pierwsza rzecz, którą Wam chciałem pokazać. Druga rzecz jest taka, ile trzeba wyoklejać do tego, żeby nałożyć na samochód jakkolwiek te masy. Zobaczcie, musimy mieć oklejone całe tylne zawieszenie, żeby go nie wypaćkać. Razem z wahaczami, razem z całą tą ramą, tutaj kawałek wiązki HV też jest oklejony. Oczywiście amortyzatory. To jest oklejone tak, że teraz przed woskiem ściągniemy sobie tylko z mocowania górnego, a reszta nam zostanie oklejona. Trochę wiązek, trzeba też okleić drzwi od środka, żeby ich nie zapaćkać masą pod tymi nakładkami. No i tutaj oczywiście podłużnica i cały przedni zawias od początku do końca, całe kolumny, tutaj zwrotnice, też silnik, żeby potem nie było tak pięknie, jak to przyjeżdżają nam samochody po bitumie czy po jakichś innych wynalazkach i nagle się okazuje, że no pięknie zakonserwowana pokrywa rozrządu, Zabezpieczony kolektor wydechowy, gdzieś tam pozabezpieczone wiązki, jakieś puszki bezpieczników. No ja staram się tego unikać, żeby to wyglądało jakkolwiek, dlatego tak to zostało tutaj zrobione. No ale też to wszystko nie bierze się znikąd, a przede wszystkim no też ktoś to musiał wykonać. Ten ktoś musi zjeść, zapłacić rachunki i tak dalej, i tak dalej, więc no niestety jeśli mamy podstawowy wosk, czyli robimy tylko wosk na samochodzie, to jest zupełnie inny zakres i zupełnie inna cena usługi, tak jak tutaj widzicie, niż jeśli robimy po całości masy, czy tam nawet nie po całości, bo jednak trochę tej pracy tutaj jest. Wyoklejać to wszystko to jest naprawdę dobre kilka godzin, żeby to pozakrywać, pookrywać, pozabezpieczać. Patrzcie, ile to jest różnych zakamarów, żeby to po zdjęciu wyglądało w miarę przyzwoicie, a nie, że samochód jest zakonserwowany, zakonserwowane są tarcze hamulcowe, zakonserwowane są też zaciski, macie świetnie zabezpieczony silnik, ale tylko miejscami, tam gdzie poleciało. Często też widziałem właśnie zabezpieczony jakimiś smołami wszystkie osłony przegubów napędowych, osłony silnika, całe zawieszenie, wiązki, niewiązki. Nieraz widziałem te hybrydowe wiązki zapryskane jak leci. O ile to jest jeszcze powiedzmy jakiś wosk, no to w miarę powiedzmy bezbarwny, czy tam bardzo cienka warstwa, ale nieraz widziałem właśnie taki gruby, gruby bitum na wiązkach, na gumach, na tulejach, na wszystkim po kolei jak leciało. No ale to jest już powiedzmy, że trochę inny zakres i inna technologia. Tyle z mojej strony. Chciałem Wam pokazać tą subtelną różnicę między rawką taką zwykłą, jeszcze czystą, nową, piękną, a już taką odrobinę zrobioną. Teraz na tą rawkę kładziemy wosk, na tą drugą też kładziemy wosk. Mamy to wszystko poprzygotowane. Mamy to wszystko już przygotowane. No ta druga tutaj wymaga jeszcze domycia i odtłuszczenia, jeszcze jakiegoś tam częściowego oklejenia, więc nad nią jeszcze będziemy pracować. Ale póki co to tutaj już wchodzimy z woskiem i potem jak tutaj będzie nam to schło, to będziemy sobie ogarniać tą drugą.